Witam kolegów po kiju w, już w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Wszystkiego najlepszego z okazji tego nowego roku. Samych kabanów na kijach, napiętych żyłek, linek, zdrowia, oczywiście miłości w rodzinie, fajnych przyjaciół, stabilnej pracy, no i czego tam sobie jeszcze życzycie. Chciałem kilka słów powiedzieć o dzisiejszym dniu, e, e, drugim dniu rozpoczętego sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Co się działo w Goleniowie? No, ten dzień się różnił naprawdę bardzo mocno od wczorajszego. Wczoraj, jak wiemy, złowionych zostało sporo ryb. To było jedno z lepszych otwarć w ogóle na rzece Inie w ciągu ostatnich kilku, trzech, czterech lat. Myślę, że padło ponad trzydzieści ryb. A dzisiaj słyszałem tylko o jednej rybie, która została złowiona gdzieś tam w okolicach basenu. Słyszałem też o jednej rybie złowionej w Stargardzie i to wszystko. Być może, że złowiono więcej, ale ja tylko o tym słyszałem. Nie zaobserwowałem, żeby ktoś łowił, nie widziałem. Natomiast było bardzo dużo wędkarzy tutaj, szczególnie na tym odcinku miejskim. Zaczę-, zaczęło też dochodzić do różnych nieprzyjemnych sytuacji. Sam miałem nieprzyjemną sytuację, że wędkarz wszedł mi właśnie w linię mojego rzutu, a ja jako wędkarz muchowy y, potrzebuję tak ze trzydziestu metrów co najmniej od drugiego wędkarza, żeby tą moją linkę dobrze poprowadzić. Więc y, żeby się nie denerwować, postanowiłem wsiąść w samochód i pojechać w inne miejsce. I pomyślałem, że pojadę sobie poniżej Goleniowa i przy okazji nagram Wam, jak wygląda rzeka poniżej Goleniowa. Dlatego, że pokazywałem odcinek miejski, pokazywałem odcinek leśny, a może ktoś jest zainteresowany, jak właśnie wygląda rzeka poniżej Goleniowa, gdzieś tak na wysokości oczyszczalni ścieków tak zwanej, bo tam się tak przeważnie parkuje samochodem. No i naprawdę było wspaniale, była cisza, spokój. No może taki trochę nieprzyjemny zapach, bo jak tak trochę zaciągnie z oczyszczalni, to nieprzyjemnie pachnie, albo z drugiej strony rzeki są też kurniki i czasami tam bywa taki trochę nieprzyjemny zapach. Natomiast była cisza, spokój, e, ptaszki śpiewały, woda jest pięknie szeroko rozlana. E, co prawda ryby nie złowiłem, natomiast e, Wrażenia świetne. I to, co udało mi się nagrać, to zobaczycie za chwileczkę na tym materiale filmowym. Na filmie będzie też mój właśnie kolega Krzysztof, który przyjechał tu też na kilka dni i będzie różne okolice, czy Goleniowa, czy w Goleniowie łowił. I też dzisiaj tak troszeczkę tak robiłem za takiego przewodnika. Więc to, co udało mi się nagrać, zobaczcie. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Czy ja chcę jakąś tam łapkę w górę, czy suba? Niekoniecznie. Ja nie robię tego dlatego, żeby mieć jakieś suby czy łapki. Dla mnie YouTube jest tylko taką jakby platformą do tego, że ja przekażę jakąś tam informację, podzielę się. Mówię mojej żonie, mówię mojej, mojemu synowi, ich to za bardzo nie interesuje, a na pewno wśród Was znajdę zawsze kogoś, kogo to zainteresuje, a wiadomo, że jeżeli człowiek przeżywa swoją pasję, no to koniecznie e, trzeba się też tą pasją z kimś e, dzielić. Wtedy ta radość jest e, e, podwójna. E, zapraszam, e, zobaczcie tych kilka dosłownie ujęć, które mi się dzisiaj udało nagrać. Nowy dzień, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Jest troszeczkę ludzi. Stoją jak czaple <laughs> na miejscach, tam gdzie wczoraj padały największe ryby. Tam mój kolega daleko Krzysiek, który złowił wczoraj siedemdziesiąt osiem centymetrów. A ja próbuję dzisiaj, czekam na kolegów z Polski. Chcę im pokazać trochę miejscówek. Dzisiaj założyłem taką różowo-fioletową muszkę i zobaczymy. Ale piękna pogoda. Woda pięknie płynie. Ludzi stoją jak czaple. Ale to nic. Trzeba się dostosować. O, tam chłopaki. Aha. Jesteśmy poniżej Goleniowa. Fajna prostka. Keltuwa taka, tam ogromna. I w tą stronę też się lubią rybki tu zatrzymywać. W mieście bardzo dużo ludzi. Strasznie hałas, strzelają jeszcze petardy. A tu cisza, spokój. Więc Próbujemy dzisiaj tutaj. Mm. Ale piękna kostka. Piękna keltuwa. Typowa keltuwa. Klasyczna. Przy wysokiej wodzie właśnie. Lubią kelty się w takich miejscach właśnie zatrzymywać. O.
A nagrywasz tą y, akt rozpaczy łowienia na gumę.
<laughs> Zawsze możesz powiedzieć, że łowisz sandacze. <laughs>
Tylko że nie z opadu, na przepływankę. Nie no, szkoda mi woblerów, już jednego zostawiłem dzisiaj, nie? To najlepsze to jest łyskowego, nie?
O, ja, ja jedną muchę dzisiaj też zerwałem.
A tu jest...
Ale ja, ja jak biorę tych much, zamawiam to ze trzydzieści, nie?
No, tu daleko jest do brzegu, to ten, to szkoda mi tych woblerów.
O. Właśnie.